Pomyłka? Ostatnie danie twojej teściowej to, to była pomyłka, gościu. Zapraszam Cię na kanał MasterChefs i witam Cię tu bardzo serdecznie, bo tutaj wszystkiego będzie w opór. Będzie lał się Johnny Walker z kranu, a jak będzie trzeba, to polecimy do Muzeum Lotnictwa. Dlaczego? Bo dzisiaj robimy paprykę Brazzers. I tak to będzie, papryka będzie nadziewana, rozumiesz, o co chodzi. Brawera takiej papryki by nie zrobił. Tak papryka zapłonie. Zapraszam Was na nasz odcinek. Jesień gości w naszej kuchni, czyli korzystamy z tego, co mamy, bo na pewno każdy z Was ma przydomowy ogródek, w którym jego matka pieli, sadzi i dba o paprykę i wiele innych jesiennych warzyw. Stary, nie masz tego? Gościu, zakładasz buty i grzejesz do sklepu. Lidl, Biedra, cokolwiek chcecie, słuchajcie, i kupujecie jesienną, pyszną paprykę, która będzie podstawą waszego dania. Całe nasze dzisiejsze danie można robić na różne warianty, można robić na warianty wegetariańskie, wegańskie, yy, można też robić mięsne. My dzisiaj skupimy się na opcji bezmięsnej, z racji tego, że jest to modne, jest to lekkie, no i tak całkiem serio kręcimy ten odcinek bardzo późno, no i na noc nie wypada jeść nic, niczego ciężkiego, bo co? No właśnie źle śpi, nie? Wiecie, o co chodzi. Internet, kłamstwo, buda, trochę lansu i bansu. My, my to wam dzisiaj serwujemy. Stąd też nasz taki fajny temat clickbaitowy Papryka Brazzers. Także co? Mamy paprykę, mamy przyprawy, no i najważniejsze, bio. Musi, słuchajcie, no musi coś być bio, tak? Pokaż wszystkim, że jesteś ekologiczny. Także bio, kasza jaglana. Pomidory z puszki mogą być zwykłe, pomidory mogą być krojone, męczone, mogą być pulpa, mo- może być pulpa, co tam chcecie. Słuchajcie, każdy daje żółtego sera, będzie go przypiekał, a my złamiemy ten przepis trochę kreatywności i będziemy przypiekać fetę. Sam nie wiem, jak to się zrobi, zobaczymy. Ale my na pewno zrobimy tak, że będzie dobrze to wyglądać. No i co, jak papryka ma być nadziewana, nie? Kościół. No cukinia, tak? Musi być cukinia, żeby papryka, no była Brazzers, tak? Co tu dużo mówić. Ale on jest niesmaczny. Tak się nie powinno robić. Kolego, koleżanko, co musiał myśleć operator Magdy Gessler, kiedy ona robiła sexy kuchnię i ugniatała ciasto na pierogi? To był dopiero skandal, a to poszło. Także to jest tylko cukinia, tak? Nasze narodowe warzywo, kule cebulowe, tak? Potrzebne. No i przyprawy. Mamy kumin, mamy jakieś zioła śródziemnomorskie, sól, pieprz, wiadomo, czosnek. Wszędzie w naszej kuchni. No i co? Karol Okrasa byłby z nas dumny, bo kolendra. Zioło, które pachnie to jak Domestos. A może troszkę inaczej, daje takiej świeżości. No zobaczymy, czego to, co to w ogóle daje. I damy trochę kurkumy. Taki mamy opakowaniu, to jest słoik. Kurkuma jest w prochu. Dobra.
Słuchajcie, wy tego nie widzieliście, bo zrobiliśmy to bez waszej wiedzy. Kaszę jaglaną ugotowaliśmy wcześniej już w woreczku. Ważny sekret, tip odnośnie gotowania kaszy jaglanej. Warto przepłukać kaszę jaglaną z dwa trzy razy, zanim zaczniecie ją gotować. Dlaczego? Dzięki temu ona straci swoją gorycz. My akurat dzisiaj mamy worek. Tak długo płuczesz, aż woda będzie jasna, a nie mętna. Kasza, słuchajcie, gotuje się około dwudziestu minut. Wszystko jest zresztą napisane na z tyłu na opakowaniu. Nie będę się nad tym rozwodził. Nie pokazywaliśmy też, jak gotujemy kaszę jaglaną, bo to nie ma w tym nic ciekawego ani ważnego. Jedyne, co jest ważne, żebyście ją po prostu dobrze wypłukali. Robimy teraz farsz. Farsz robi się mniej więcej do wszystkiego tak samo, tak? Czyli podstawą base, base, podstawą, podstawą, base, jak to odmienić po angielsku? Podstawą farszu będzie cebula, będzie czosnek i będzie nasza cukinia. Cebulę kroję w kostkę. Cebula jest na ringu, teraz trochę zaostrzymy atmosferę dwoma ząbkami czosnku. Ja do każdej potrawy, gdzie jest czosnek, daję go sutą, po prostu lubię. Jakoś tam nigdy nie patrzę, czy ząbek jeden, dwa czy trzy, bo ząbek ząbkowi nierówny. Dajesz tyle, ile tobie pasuje, tam w ogóle się nie przejmuj, jak to ma wyglądać. Jeżeli chodzi o cukinię, normalnie kroję cukinię bardzo grubo, w ogóle nie obieram jej skóry, nie robicie tego, chyba że bardzo chcecie. Także co? Połówka, plastry, kostka, chodźcie zobaczyć. Cebula się zeszkliła, czosnek się przerumienił. Teraz dajemy cukinię. To wygląda optycznie, że cukinii jest bardzo dużo, ale ona ma też dużo wody, zaraz ją wytraci i będzie integralną częścią naszego farszu, także zobaczcie, jak to dodajemy, jak to wygląda. Papryka Brazzers. Delicious cuisine. Dobra, żarty żartami, ale gościu, podoba się na razie, ogarniasz to, bo to jest prosty przepis. Patrz to, gościu. Robiłeś kaszę, jakąkolwiek może być, my dajemy jaglaną. Robisz farsz, robisz jakikolwiek, taki jaki lubisz. No i co? Nadziewasz to, piekarnik dwadzieścia minut, gotowe. A wszyscy myślą, że wiesz co, nie? Drugi Ramsay w chacie. Jeżeli chodzi o przyprawy, sól i pieprz. Generalnie pamiętajcie, nie dajemy z młynka bezpośrednio nad potrawą, bo jest para i to się skleja, ale to jest Instagram, młynki są zajebiste, także my to zrobimy, chodźcie.
Dajemy teraz pozostałe przyprawy, łyżka kurkumy. Kmin rzymski jest bardzo intensywny, także uważajcie, żeby nie przeważył wam całej potrawy. Ja daję około połówki. Jeżeli chodzi o zioła, nie, to są śródziemnomorskie. No i bardzo istotnym elementem jest papryka słodka, mielona. Dajemy jej też około łyżki. I teraz do naszego farszu. Huh. Wy nie widzieliście, ale pod time'em dałem pieprzu cayenne i taką dużą łyżkę zjadłem. Nie? I tak uh, o kurde, przegiąłem. O, kolendra. Teraz damy trochę kolendry. Pokażę Wam, jak kroi się kolendrę, która smakuje według niektórych jak domestos, ale ponoć babcia Karola Okrasy już pięćdziesiąt lat temu dawała ją do wszystkiego. Ej, swoją drogą, widziałeś kiedyś, żeby twoja babcia dawała świeżej kolendry do wszystkich dań? Dobra, chodźcie. Kroimy tą kolendrę. Farsz jest zrobiony i doprawiony i teraz my korzystamy z, my korzystamy z puszek, to jak co woli. Patrzcie to. Dlaczego myję puszkę? Generalnie słuchajcie, puszki są składowane w różnych miejscach i jak sobie zobaczycie pod światło, często jest na niej bardzo dużo kurzu. Nas w szkole uczyli, że szczury potem chodzą, chodzą i na to leją. Także po prostu myjcie tą puszkę tak pro forma. Wiadomo, że warto było ją wyparzyć i tak dalej, nie? Po prostu my ją myjemy i te pomidory męczone, krojone, duszone, zwał jak zwał, dajemy do farszu. Nie pokazywaliśmy Wam tego, co zrobiłem, bo jest trochę brzydkie, ale do puszki po pomidorach dodałem trochę wody. Tak wiecie, zamieszałem, żeby do cna ją wykorzystać. Wiecie, jak zapłaciłem, nie? To lepiej odchorować, jak macie zmarnować. No i lejemy, gościu, bogactwo, rozumiesz? Matka! Dolej wody do rosołu. Goście idą. No kto tego nie zna, nie? U mnie też tak było. W międzyczasie ukradkiem próbujemy, jak smakuje ten farsz. Przybliż głowę do monitora, gościu, mówi ci na ucho. Słuchaj, ej, jeżeli są pomidory, rozumiesz, to dajesz łyżeczkę cukru, opcjonalnie miodu. A ostatnio dziękuję Marcie i Edycie, bo powiedziałem mi, że można dać również łyżeczkę albo szczyptę czego? Cynamonu do pomidorów. Może tobie ten tip przypasuje, my dzisiaj damy szczyptę cukru.
Zrobiliśmy kaszę i teraz kaszę będziemy dawali do farszu. Pokażę, jak to wygląda. Ja po prostu ją natnę od góry, żeby ładnie internetowo wyskoczyła do gara. No, no weź się od... No współpracuj ze mną tej. Co jest kur... Dobra, i teraz patrzcie to, chodźcie. Szybko, bo gorące. Cały farsz zostawiamy, żeby doszedł. Jest tam na minimalnym ogniu. Indukcję mamy akurat stawiamy na, na dwójkę. Jeżeli masz piec, wiesz, na drewno, to na samym żarze, nie? Nie dokładaj więcej drewna. W momencie, kiedy farsz nam dochodzi, my bierzemy się za paprykę. Ergonomia czasu, tak nie marnujemy go, wiesz co, jedno się robi, ty robisz drugie i trzecie, właśnie nie podzielno się uwagi, to dobrze wygląda. Tak na serio to jest wszystko proste. Paprykę wcześniej zblanszowałem, blanszujemy na kilka metod, takich jak chcecie. Albo ją oblewasz wrzątkiem, albo kładziesz ją na minutę do miski z wrzątkiem, albo ją minutę gotujesz. Chodzi o to, aby była chwila dużej temperatury. I teraz słuchajcie, dokonamy, nie wiem jak się fachowo nazywa yy, odgłowienie, dekapitacja. Dokonamy dekapitacji papryki, tak jak samuraja byście, patrz to, uwaga, jesteście gotowi? To jest fail, to nie poszło, miało być dobrze. A teraz to będziemy nadziewali papryki, bo to jest papryka nadziewana, gościu, a nie jakaś tam, wiesz, popierdółka. No jeszcze, jeszcze tu nie wszedłeś? Zapraszam was. No chodźcie, no, no śmiało, stary, nie krępuj się, no. I teraz na y, naszą paprykę dam trochę sera fety. Ok, ktoś powie o tym, że feta od Mlekowity nie jest fetą, ale jest fetą. Po prostu użyłem takiej, bo jest tańsza. Słuchajcie, ja ją tak po prostu niechlujnie wygrzebię i rzucę, bo mam wrażenie, że będzie to potem ładnie wyglądać. Tak wiecie, tak, tak oryginalnie, tak vintage. O, tak, tak ten ser będzie tak vintage, a nie taki poukładany jak wszędzie. I nasze gotowe papryki lecą do solarium. Piekarnik dwieście stopni, dwadzieścia minut, może trochę mniej. Patrzymy sporo na oko. Papryka się opaliła, ser miał się rozpuścić, wygląda dobrze, ale nie wygląda dobrze, więc przykryjemy go czapką. Po prostu powiem teraz Wam, że feta była do wykończenia smaku tego grande finale, ostatniego muśnięcia, aby nadać jej takiej troszkę jeszcze y, solonowatości smaku. Także co? Pokażę Wam, jak wymyję tą paprykę. Słuchajcie, ważna rzecz, z piekarnika, jak wymyjecie szmatą rzeczy, zawsze suchą, bo jak będzie mokra, to się oparzycie. Niby nic, ale wiecie o co chodzi, nie? Safety first.
Ale dobry smak. I teraz słuchaj, i teraz bierzesz tą paprykę i porcjujesz ją na taki ładny talerz, aby to wszystko dobrze wyglądało. I teraz słuchaj, ta jesień na twoim talerzu, ta kolendra, feta. Tak, to była feta i porcjujemy to dalej, a ty kozaczysz w kuchni, że więcej może pamiętaj, deklasacja jest innych dań, bo nasza nadziewana papryka jest rodem z Brazzers gościu, także to musi być dobre, nie? Mmm, grande finale gościu. Papryka Brazzers to jest jesienna papryka pełna temperamentów i kolorów, niczym przepiękne pejzaże lasu, którego musnął już pierwszy mróz, opadające słońce i te liście, które spadają na ziemię, symbolizują ten fenomenalny smak. Co ma autor na myśli? Autor sam tego nie wie, ale Wisława Szymborska, jak robiła maturę, też miała gorsze scoring, ale my robimy właśnie teraz próbowanie. Zabieram się za ten farsz. Kolendra, kurkuma. Mmm, dobre. Jest dobre, bo jest takie smakowo zróżnicowane. Moje kubki smakowe właśnie mają orgazmus kataris. Biorę teraz trochę tej fety. Cukinia ładnie wszystko smakuje tu. Mmm, nie, z pełną buzią, nie? Bardzo ładne. Ta papryka. Kurde, ja nie sądziłem, powiem wam szczerze, że nie jestem za bardzo wege, ani wegan i tak dalej. Czasami z tego leję. Ale ostatnio coraz częściej daję takim dania i faktycznie są ciekawe.